Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS, no i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka, zabójcy, nie zabójcy królów, tylko Dziki Gon, już mi się pojebało, ale przepraszam.
Kotku, widzisz mnie?
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie, a ja nie przedłużam i lecimy. Puk, puk.
Otwierać!
A ty kto i czego tu chcesz?
Nie widzisz, odmieniec.
Przyjrzyj mi się. Co dostrzegasz?
Żółte ślepia, dwa miecze. Mutowany zabójca mi się widzi.
Słyszałem, że to odpowiednie miejsce dla dziwolągów.
Dobrze słyszałeś. Jak znasz hasło, wchodzisz za darmo. Nie znasz, musisz zapłacić datek na nasz gaik.
O ty kurwa.
Nie znam hasła.
W takim razie płać.
A, dobra, 50 zapłacę już, kurwie.
Trzymaj pieniądze.
Wchodź. Tylko najpierw musisz zostawić broń. W moim schowku będzie bezpieczna.
Dobra.
Dobrze, tylko pilnuj jej.
Nie ma obawy. Będzie na ciebie czekała. Odbierzesz ją po spotkaniu z królem.
Triss, kurwo, gdzie jesteś? Do nogi, kurewko. Mhm. Mhm. A, my sobie tu jeszcze pochodzimy, pewnie.
Co ci dolega?
Nie widzę na jedno oko.
Ich Damas Wein.
Mama, zobacz, co znalazłem.
Jak idą interesy?
Dobrze. Do naszych tajnych lecznic zgłasza się coraz więcej chętnych.
Nie boją się już psów Mengego?
Widocznie bardziej boją się nieuleczalnych chorób niż przesłuchań.
W takim razie liczę na zwiększenie dochodów.
Zabierasz nam 80% zarobku.
Nie zapominaj, że pomagam ci też znajdować meliny, w których ukrywasz swoich.
Fajnie.
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej. Kogo ja widzę?
Geralt?
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie.
Ruda dziwka.
Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Dogłębnie się znamy.
Twoi szpicle donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach. Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Jakbyś nazwał to miejsce, śmieciu.
Ciekaw jestem, jak ty nazwałbyś tę spelunkę.
Bo ja wiem, może ogród wolności?
Jak na człowieka, który ściąga haracz od złodziei i żebraków, jesteś całkiem romantyczny.
I od czarodziejów.
A ty to nazywasz haraczem, a ja podatkami. Dla ciebie to są złodzieje, a dla mnie robotnicy. Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Czego chcesz?
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne, a żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony. Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach.
Oczywiście.
Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie normalności.
No, ja bym się tam czuł jak u siebie.
Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół. Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Nie, nie potrzebujemy tego.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę. Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka.
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z bliskim człowiekiem i musiała sobie ułożyć wszystko na nowo. Wyszło inaczej niż chciałam, ale tak bywa. Chodź, zobaczysz, jak wygląda moje życie.
Zobaczę.
Oddawaj mi rzeczy, kurwi synu.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę. A ty zamiast się przymilać, oddaj mojemu przyjacielowi broń.
A pewnie, że oddam. Powiedziałem, że oddam, to oddam. Masz tu swoje klamoty.
O, zajebiście.
Dzięki.
Uważaj na siebie, pani. Novigrad to nie jest już miasto dla ciebie.
W sumie już nie. Dla nikogo. Ani elfów, krasnoludów.
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Bardziej niż ważnych. Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała.
Może jednak.
Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
Dobra. To idziemy. Za rudą dziwką.
Niech spadnie z nieba ogień i spali to kurewskie miasto.
Masz rację, ziomek. Niech spali to kurewskie miasto. A mam pytanie. Czy ja wbiłem level? Nie, nie wbiłem jeszcze. Może po tym zadaniu wbiję. Triss. Bo dopiero na 16 będę zbierał wszystkie <clears throat> uzbrojenie wiedźmińskie kota.
Ejże, nie dotykaj mnie!
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy.
Postrałeś się i wyrzuciłeś.
Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia.
Postarałeś się. <laughs>
Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Postrał się, kurwa.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
O.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Jak wyciągnę.
Czasem trzeba się poświęcić, nie no. Nie będę taki.
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero, jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskotki. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Lepiej jakbyś położył szczura w wiadro i byś ten wiadro przypalił.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
Dobra.
Witajcie. To dobry dzień, by zrobić... To dobry dzień, by zrobić interes.
Poczekaj, Triss. Ja jeszcze kurwę szmuglera okradnę.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Wszystko się przyda, nawet alko. Bo będzie chlanet. A co masz na górze, szmuglerku? Uuu. Bo ma parę pięter, dobra. Muszę szmuglera okraść. Nie, nie ma co. Wszystko się przyda. O, chyba już wszystko. Już mogę iść z Triss dalej. Triss. Ojebałem twojego ziomka, chyba się nie obrazisz na mnie, nie? Rudzielcu. Co ty mordę drzesz tak, jakby ktoś się zarzynał w dupę? Chyba dlatego mordę darła.
Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował.
A, zaraz.
W tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
No dobrze, że lekko pamiętam. Ale najpierw muszę <clears throat> Zajebać itemki, proszę.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątki.
Tak naprawdę to jedna rzecz.
W następnej kolejności wykończą nieludzi. Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach tego miasta.
Oficjalnie mówi się, że Novigrad zachowa neutralność, ale chyba nikt w to nie wierzy.
Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Dobra, to płyniemy. Jest. To jeszcze nie? To jest chyba tu. No i wracamy do Rudzielca. <laughs> Rudzielec, mam twoje itemki. Pokaż mi swoje towary.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach.
<laughs> Znalazłem paczuszkę.
Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Ja cię nie kocham, szmato. <laughs> Odpowiedziałem za Gertruda.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Nie.
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
No.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ty mnie wykorzystałaś, szmato.
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
No i w tym burdelu to nawet z kozą można, za przeproszeniem.
Ciekaw jestem, co moja żona na to.
Wieczny ogniu dopomóż.
Co? W burdelu nawet z kozą mogą się jebać? Fajnie się bawią, naprawdę.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadzam ci?
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Na pewno. Ruszamy do pracy. Zapłać z góry.
Nie lubię, gdy kupiec używa tanich pochlebstw przed zakończeniem roboty.
To nie pochlebstwa. Ja tylko stwierdzam fakty.
Ja też. I chciałbym, żebyś zapłacił z góry.
To niemożliwe.
W takim razie sam sobie wyganiaj szczury.
Teraz już wiem, po co cię tu przyprowadziła. Ale dobrze. Macie tu pełny mieszek nowigradzkich koron. W dowód mojego zaufania.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Dobra. To musimy szczura zajebać, okej.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
No ja ci zajebałem.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
Rozłożone.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę.
Aż popatrzę na zaklęcie sztuki magicznej. No. To niezłe zaklęcie sztuki magicznej, no.
No? Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
No, nisko upadłaś.
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
To prawda, czy udaje? <laughs>
Obawiałem się, że kiedy się spotkamy, nie będzie miło.
Pół roku temu powiedzieliśmy sobie wszystko. Nie chcę do tego wracać.
Nie wracam do tego. Po prostu czasami co innego słowa, co innego czyny.
Obiecaliśmy sobie pozostać przyjaciółmi i mam nadzieję, że nic tego nie zmieni.
Nic, nic, a nic.
Powiedz mi jeszcze, co słychać u Yen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Yen?
Wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
To dobrze.
A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało. Jeżeli przyprowadziłeś tych panów, żeby nam pomogli tępić szczury, to się spóźnili. Zapłaciłeś z góry i nie zawiedziesz się. W magazynie nie ma ani pół gryzonia.
Zapłaciłem z góry, bo wiedziałem, że odbiorę sobie te pieniądze.
Tak właśnie wygląda życie czarodziejek w Novigradzie.
Widzę i nie podoba mi się to. Dlatego proponuję, żeby panowie łowcy poszli tam, skąd przyszli.
Albo was zajebie.
Nie pójdą.
No to was zajebie.
Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
O, a wy nie wyjdziecie żywi.
Zabiję cię, ty! Z dwóch stron go obejdźcie!
Skończmy to! Bydlak wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić. Weszłam w zasadzkę jak małe dziecko. Gdyby nie ty... Chodźmy poszukać pana Brandona.
Gdyby nie ja, zdechłabyś. Lepszy pancerzyk niż mój. Dobra, zakładam go. Cześć, kurwo. Zajebać cię, śmieciu?
Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić. Ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Musisz uważać na siebie.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna oneiromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd.
Oczywiście.
Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
<clears throat> No to do zobaczenia.
Dziękuję za wszystko. Do zobaczenia, Triss.
Mhm. Do zobaczenia.
Gdybym chciał cię odwiedzić...
Mieszkam teraz na Okrawkach. Musisz iść pod górkę za targ rybny. Zapraszam.
Do zobaczenia.
O, tak. Zajebiście, no. A w tym miejscu, widzowie, skończyłbym odcineczek. Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.